Cześć, witajcie. Kolejny odcinek Łowców Skarbów i czołg 215B. Może już go pokazywałem kilka razy w swoich bitwach głównie, ale mam nadzieję, że jest to tak mało popularny czołg, że wam się on nie nudzi. Razem ze mną jest kolega Wojteks235 z klanu PMHC. Cześć.
No, witam wszystkich.
Powiedz, no jak wiadomo, prawdopodobnie masz na imię Wojtek, a 2, 2, 3, 5 to jest po prostu jakaś tam kolejny ciąg liczbowy.
No, dosyć przypadkowa liczba.
Mhm, dokładnie. 215b. Co cię skłoniło do zrobienia tego? W sumie takiego czołgu rzadko spotykanego, ale i też niedocenianego.
Dokładnie. Przede wszystkim to, że to był ostatni ciężki, którego nie brakowało już na liście.
Mhm.
Zacząłem robić tą linię, kiedy był event na ISA 6.
Mhm.
No i dalej już samo poszło.
Rozumiem. Czyli w pierwszej kolejności zrobiłeś wszystkie heaviki, tak?
No, nie w pierwszej kolejności, ogólnie jak wszyscy praktycznie zacząłem od ISA 7. Ciężkie czołgi mi leżały, no to w większości ja robiłem, a również grałem w międzyczasie medami, TDK-ami, trochę artą.
Mhm. Mhm. No to ciekawie. Czyli to był ostatni ciężki, który robiłeś, ale żeby było ciekawie, nie najgorszy, prawda? Jak ci się nim gra w ogóle? Jak go oceniasz, jeśli chodzi o kwestię, wiesz, taką ogólną grania?
No, bardzo dobry czołg, no trochę ta wieża z tyłu jest w niektórych sytuacjach mankamentem, w innych jest dosyć przydatna. Gdyby miał wieżę z przodu, na pewno lepiej obniżałby działo i łatwiej by się właśnie grało tym typowym hulldownem, tak jak na przykład w dziewiątce.
Mhm. Mhm. Dokładnie. Ja powiedziałem tak, że jeżeli by zrobili opcję taką, że dziewiątce daliby pancerz, tą wieżę oraz lepszy pancerz, to byłby genialny czołg. To wtedy żadne E5, żadne jakieś tam inne czołgi nie równałyby się temu czołgowi, tylko naprawdę byłoby to coś rewelacyjnego, prawda? Masz takie samo wrażenie?
No, dokładnie, chociaż i tak nie jest zły według mnie.
Mhm. No mówię, no zobaczymy. Zapowiedzi są takie, że prawdopodobnie na przełomie 2014-2015 obydwa Brytyjczyki będą wymieniane i tutaj ten też zostanie zmieniony na coś innego. No zobaczymy wreszcie, co będzie. Co będzie, to będzie. Czas pokaże.
Dokładnie.
Na razie możemy się cieszyć tym, jaki to naprawdę jest fajny czołg. Rewelacyjna lufa. To, co jest najlepsze w tym czołgu, to jest genialna lufa. Czas przeładowania tej lufy to jest 7, bodajże 16 sekundy, tak?
7,18 chyba.
7,18, dokładnie. Tam różni się jakimiś drobnymi cyferkami. Ale celność 0,33, celność na poziomie czołgu, że tak powiem, niemieckiego, i to takiego naprawdę z wysokiej półki, i rewelacyjny czas skupiania, bo mamy tutaj tylko 1,7 sekundy, czyli prawdę powiedziawszy, wyjeżdżasz i bez skupiania, bez żadnego tego strzelasz, nie? To nie jest is7, gdzie wyjeżdżasz i patrzysz, a jak to kółeczko tak się powoli skupia, tutaj jest to momentalnie.
Dokładnie.
No dobra, więc tak, mamy tutaj bagno, 49% szans na zwycięstwo. Ja się właśnie przed samym rozpoczęciem bitwy zastanawiałem, jak to tak wylicza, ze względu na to, że w sumie nie wyglądało, jeśli chodzi nawet o kwestię cyferek, tylko o kwestie czołgowe, wyglądało to u was całkiem przyzwoicie, a jednak okazuje się, że pokazuje wam mniejsze szanse na zwycięstwo niż drużynie przeciwnej. Powiedz mi tak, jeszcze minusy tego czołgu, tak według ciebie.
No, jeżeli ktoś wie, jak strzelać, to naprawdę nie jest jakimś specjalnie ciężkim przeciwnikiem, a jeżeli ktoś strzela bez przymierzenia, zwłaszcza po wieży, to się przejedzie po prostu na tym czołgu.
Mhm. O, ładnie, ładnie załatwił Leopard tego ISA 7. W ładny sposób go tutaj podniósł. No niestety przyznę, wziął to i przepłacił życiem, że tak powiem, i pójściem do garażu, ze względu na to, że no niestety Leopardem się raczej tak nie wyjeżdża. Natomiast kończąc dalej zdanie, dla mnie największym minusem jest jego, że tak powiem, skłonność do podpalania się. Nie wiem, czy masz tak samo, ale powiem szczerze, że pomimo perków, czystość i porządek, bardzo często się zdarza, że jakoś, jeżeli dostaniemy w okolice tyłu, to no to niestety podpalenie, gaśnica raz zużyta, później drugi raz strzał, podpalenie i jest koniec. Masz tak samo?
No, nie tylko z tyłu, ale i z przodu też lubi się podpalić.
Mhm. No to jest. On swego czasu, ja powiem tak, jeżeli ten czołg był wprowadzany w ogóle do gry, to to przeładowanie było w grze na poziomie 6 sekund z groszami. On dostał nerfa do tego przeładowania, więc to już był kosmos w ogóle wtedy, jak on przeładowywał mniej więcej tak jak Tortoise, prawda? No to wtedy można było już robić sieczkę z każdego, ale i tak mimo wszystko przeładowanie, celność działa, wszystko to jest jego główny atut, nie? Chociaż Pancerz przodu jest też naprawdę dobry, bo jest 152 i to mocno skontowany i on jest, prawdę powiedziawszy, bardzo trudna góra jest do przebicia. Wieża też ma bardzo dużo pancerza i też potrafi dużo odbić. No niestety, dolna płyta, nie? Ona jest koszmarnie wielka.
Dokładnie, jeżeli nie jest skontowana, to każdy czołg, nawet 8 tieru, nie będzie miał problemu z przebiciem nas.
Mhm. Tak porównując go z innymi heavikami, bo jeżeli masz tych heavików dużo, łącznie z niemieckimi, ja na przykład nie mam niemieckich heavików, inne, czy tam na przykład ISA 4, bo no, nie planuję go robić, nie mam, jakoś tak mi nie jest mi potrzebny do szczęścia, o może w ten sposób powiem. Porównując go do innych heavików, stawiałbyś go na równi z...
Może nie, no nie specyficzny dosyć, jest tak jakby trochę połączeniem E5 i E7 dla mnie, ponieważ również ma wieżę bardziej z tyłu i tak samo ma duży weak spot przodu, tak jak E7, dokładnie w tym samym punkcie.
Mhm. Mhm. Czy takie mniej więcej?
No i poza tym również lubi się palić, a za piątką dlatego, bo ten sam czas przeładowania, znaczy również bardzo szybki czas przeładowania i dobra depresja działa.
Mhm. No może faktycznie coś takiego, coś jest w tym. Zgąskowany jest siódmy, na razie nie masz za bardzo chyba jakiegoś koncepcji, żeby co by z nim zrobić. Aha, jeszcze jeden taki minus, nie wiem, czy to według ciebie też jest minus, ale na ten jego czas przeładowania, na to jak może zasypywać przeciwnika pociskami, to trochę tych pocisków jest mało.
No dokładnie, ale to nie tylko w tym czołgu.
Mhm.
W wielu czołgach zauważyłem ostatnio, że jest trochę przymało tych pocisków.
No i korzystamy z tego, że ta celność jest odrobinę lepsza, nie? I dlatego też tak się strzela częściej. Dawniej było tak, że jednak się jakby oszczędzało bardziej, dbało o te pociski. Natomiast teraz mamy lepszą celność, więc nawet tam z dalszych odległości wszyscy strzelają i są, że tak powiem, łatwiej jest trafić, prawda?
Dokładnie. Teraz jest dosyć ciekawa sytuacja, bo praktycznie gram tylko ja i 110, pozostałe czołgi chyba są na AFK-u, odeszli.
O,
Nie wiem, czy w ogóle nie grali, czy odeszli. Praktycznie mamy przewagę, a grają tylko u nas 3 czołgi.
no tak właśnie patrzę, bo Conqueror GC oczywiście 4 fragi, tutaj czyli wspomaga.
I to jeszcze 110.
110 tam się coś mniej więcej porusza. Natomiast, o nie, IS-7 teraz się chyba obudził. No ale IS-7 sądzę, że Nie pomoże ci kto wie ile, bo on tutaj jest taki, że tak powiem, problematyczny. I z trzeci też się tam coś porusza z tyłu, ale no stamtąd to ci może, wiesz co, chyba tylko zaszkodzić. O, właśnie w tym momencie ładny ding. Gdzieś góra złapała za 0.
Tak, dosyć tutaj szczęśliwy strzał.
T92. I teraz przeładowałeś się na HEK. HEki na tym czołgu są genialne, jak dla mnie.
No, dokładnie, 120 peny, hash. Potrafi ściągnąć artę na hity.
Mhm. Tak, bo to nie jest tak jak w fale w medzie, że mamy hesze, które biją nam mają penetrację dużą, ale biją tak faktycznie mało, nie? Tutaj ten 120 penetracji jednak potrafi naprawdę dużo zamieszać, ze względu na to, że to jest większa penetracja niż mają działa 155, czyli tam na przykład E-setka, czy jakieś ISU albo obiekty z 704. Tam mamy duże działa, ale tej penetracji nie ma kto wie ile. Mamy tam chyba 90 penetracji, a tutaj mamy aż 120, także naprawdę nawet takie T34 bez problemów z HEK jesteś w stanie przebijać w dół i nie liczyć tylko na to, że będziesz mógł go inaczej zniszczyć. No dobra, został ci tylko o właśnie.
No i to właśnie był hash.
Średni damage na zwykłym pocisku to jest 400, natomiast tutaj jest chyba 515, także naprawdę potrafi obić to niesamowicie. Tam było w granicach 8000 coś uszkodzeń. Zrobiłeś... No.
To były widoczne.
Tyle pokazywał widocznego XVM. Zaraz zobaczymy, ile dokładnie tego było. Odznaka mistrzowska, duży kaliber, specjalista oraz stalowa ściana. Z tymi stalowymi ścianami to też bym tutaj nie przesadzał, bo zbyt często się nie pokazują, ze względu na to, że ogarnięci gracze potrafią go przebijać. A dokładnie ilość, którą zrobiłeś, 9257. Tak jak powiedziałem, ten IS trzeci ci nie pomógł, bo zrobił 0, Jagdtiger 0. IS-7, który tam jeszcze nagle w jakiś tam sposób ożył i coś tam próbował działać, więc tam zrobił 1000 damage'u. No i Conqueror, który rzeczywiście cię wspomógł i dzięki w sumie wam dwóm żeście wygrali tą bitwę, bo inaczej byłaby sromotna porażka. Tak jak powiedziałem, 9257, bardzo ładny wynik, 6 fragów. 136 tysięcy zero, potem, znaczy kasy dostałeś. Nie wiem, czy teraz jest jakiś bonus dodatkowy chyba, nie?
Chyba bez bonusów było wtedy.
No właśnie, wiesz, bardzo duży zarobek jednak mimo wszystko, ale, a w sumie, jeszcze dodatkowo masz 3000, prawie 4000 z podświetlenia, ewentualnie jest tam bonusu za jakieś tam wspomożenie zniszczenia. 3593, także dostałeś 12 strzałów, a tylko niby 4 cię spenetrowały. Fajna bitwa. Powiem szczerze, że ja tym czołgiem ostatnio tak sobie pogrywam i powiem tak, że on ma jakąś taką łatwość robienia damage'u, nie? Jakoś takiego, może nie tyle fragowania, robienia właśnie dużej ilości fragów, ale damage jakoś się robi nim tak dosyć łatwo. Masz takie same wrażenie?
Tak, jest takie coś. Myślę, że to przez to bardzo szybki reload, bo praktycznie możemy szybciej ładować niż stojący naprzeciwko nas met.
Mhm. Tak, bo w większości medy typu, nawet med brytyjski ma czas przeładowania o chyba 0,6 sekundy dłuższy. Wszelkiego rodzaju patony, czy tam dajmy na to chiński 121, wszystko to ma dłuższy czas przeładowania. Nawet jedyne co, to tylko te wszystkie obiekty ruskie mają lepszy czas, ale pomimo tego, że lepiej, szybciej strzelają, to jednak no, tam mają mniejszy damage, nie? Tutaj możemy ich nawet bez problemu zniszczyć tym, że mamy ten damage na strzał dużo większy oraz to, że no tutaj on ma dużo 2,5 tysiąca HP, to jest tam tylko 200 mniej od esetki, nie? To jest dużo jednak wartość, jeśli chodzi o ilość HP.
Dokładnie.
Także ja ten czołg bardzo polecam, nie wiem jak ty.
Ja również uważam, że to jest bardzo dobry czołg. Poza tym cała linia jest atrakcyjna. Od Black Prince'a, który jest prawie nie do przebicia do pozostałych siódemek, jeżeli dobrze skontujemy, po dziesiątkę.
Mhm. Znaczy ja mówię tak, że tak naprawdę od ósemki się zaczyna fajna ta linia, bo do Black Prince'a mamy te wszystkie takie wolne, takie żółwie, które wolno jeżdżą. Natomiast już od Caernarvona, który już jest naprawdę całkiem sympatycznym czołgiem, zaczyna się już naprawdę fajna gra. Po odblokowaniu na dziewiątce ostatniej lufy to już jest po prostu poezja. No dobrze, pozdrawiasz kogoś?
Pozdrawiam cały swój klan i wszystkich znajomych z gry.
Super. Dzięki Ci wielkie w takim razie. To jest bitwa bez mała na świeżo, bo zrobiłeś ją dzisiaj rano, więc jeszcze tak, że tak powiem, jest to świeżynka. Mam nadzieję, że Wam się podobała i że nie, że będziecie myśleć o tym, żeby ten czołg jednak robić. Ja bardzo go polecam, tak jak powiedziałem wcześniej. Dobra, nie będziemy przedłużać. Dzięki w takim razie za pokazanie tej bitwy, a Wam mówię do usłyszenia.